Spartus Master MIG 250 podwójny puls synergia. Konfiguracja parametrów spawania. Spartus Master MIG 250 podwójny puls synergia. To nowoczesny MIG z funkcją spawania MIG z pojedynczym i podwójnym pulsem. Urządzenie zasilane z sieci trójfazowej 400 V. Po jego włączeniu na wyświetlaczu pojawi się maksymalny prąd spawania 250 A. Następnie urządzenie wyświetla ostatnio ustawione parametry spawania, na których zakończyliśmy pracę. W półautomacie po zamontowaniu dużej szpuli z drutem zakładamy rolki odpowiednie do założonego drutu. Następnie regulujemy poziom ich docisku. Za pomocą przycisku wprowadzania drutu do uchwytu w szybki i łatwy sposób umieszczamy go w uchwycie spawalniczym. Używając przycisku testowego wypływu gazu, sprawdzamy i regulujemy prawidłowy poziom wypływu gazu podczas spawania. Przyciskiem Proces wybieramy następujące tryby spawania. Synergiczne spawanie MIG-MAG z pojedynczą pulsacją. Synergiczne spawanie MIG-MAG z podwójną pulsacją. Spawanie MIG-MAG w trybie ustawień ręcznych. Spawanie MIG-MAG w trybie synergicznym. Spawanie elektrodą otuloną MMA. Spawanie TIG Lift. Poniżej wybieramy następujące tryby pracy. Dwutakt 2T, czterotakt 4T, specjalny czterotakt S4T, spawanie punktowe SPOT. Spawanie MIG-MAG w trybie synergicznym. Urządzenie posiada 17 wbudowanych programów synergicznych, które zawierają fabryczne ustawienia parametrów w zależności od spawanego materiału, średnicy drutu oraz użytego gazu. Wykaz programów znajdziecie Państwo na pokrywie podajnika i w instrukcji. Po wywołaniu programu na wyświetlaczu pojawi się najniższy poziom prądu, którym możemy spawać. Najłatwiejszą opcją jest wskazanie urządzeniu grubości spawanego materiału, a MIG sam dobierze pozostałe parametry. Możemy również dopasować indywidualnie natężenie prądu czy szybkość podawania drutu. Oprócz tego dodatkowo istnieje możliwość korekty długości łuku, indukcyjności. Dla spawania MIG Synergy w urządzeniu konfigurujemy następujące funkcje. Pregaz – czas wypływu gazu przed spawaniem.
Postgaz. Czas wypływu gazu po spawaniu. Slow feed. Wolny rozruch podajnika, tak zwana prędkość dojazdowa drutu do materiału spawalniczego podczas rozpoczęcia spawania. Burn back. Czas upalania drutu. Załączenie trybu pracy z chłodnicą. Podczas konfiguracji urządzenia, jeżeli pojawi się błąd E11, należy sprawdzić, czy w funkcjach omyłkowo nie załączyliśmy chłodnicy. Jeżeli natomiast pracujemy z chłodnicą, błąd wskazuje na brak ciśnienia w układzie. Spawanie MIG-MAG z pojedynczym i podwójnym pulsem. Urządzenie posiada 20 dedykowanych programów, które zawierają gotowe ustawienia w zależności od spawanego materiału, średnicy drutu oraz użytego gazu. Wykaz znajdziecie Państwo na pokrywie podajnika drutu i w instrukcji. Po wyborze właściwego programu użytkownik może indywidualnie dopasować długość łuku i indukcyjność. Jeżeli chodzi o konfigurację funkcji dla spawania MIG z pojedynczym pulsem, są one takie same jak wcześniej podane przy spawaniu MIG w trybie synergicznym. Częstotliwość pulsu jest tu ustalona programowo przez półautomat. Natomiast dla podwójnej pulsacji dostępne są dodatkowo następujące funkcje. Delta prądu pulsującego, a więc zakres pulsacji między ustawionym górnym prądem spawania a prądem ustawionym w DPC, na przykład dla ustawionego prądu 200 A ustawienie parametru DPC na 40 A. Uzyskamy zakres pulsacji 200 do 160 A. Częstotliwość podwójnej pulsacji, a więc określenie cyklu długości dla podwójnego pulsu w hercach. Procentowy czas trwania podwójnego pulsu, a więc podział trwania głównego prądu spawania do prądu ustawionego w DPC, na przykład dla zakresu pulsacji 100 A do 40 A przy ustawieniu DUT 20% czas trwania prądu 40 A wynosi 20%, a czas trwania prądu 100 A wynosi 80%. Ustawienie DUT na poziomie 80% zmieni nam czas trwania prądu 40 A na 80%, natomiast 100 A na 20%. Długość łuku drugiego pulsu. Spawanie MIG-MAG Manual. W trybie Manual użytkownik indywidualnie ustawia parametry napięcia i prądu, prędkość podawania drutu w zależności od grubości i rodzaju spawanego materiału. Tryb ten obsługuje następujące funkcje: Pregaz, Postgaz, Slow Feed, Burnback, włączenie chłodnicy oraz, uwaga, w tym trybie włączamy funkcję pracy z uchwytem Spool Gun.
Spawanie manual nie obsługuje trybu pracy ze specjalnym czterotaktem. Spawanie MMA i TIG Lift. Dla spawania elektrodami otulonymi oprócz natężenia prądu do dyspozycji mamy funkcję Arc Force oraz Hot Start. Dla spawania TIG Lift regulujemy natężenie prądu oraz funkcję Down Slope, opadanie prądu po zakończeniu spawania. Tryby pracy. Dwutakt i czterotakt dostępny dla spawania MIG oraz TIG. Specjalny czterotakt dostępny dla spawania MIG Synergia, MIG z pojedynczym i podwójnym pulsem. Dodatkowo wybranie tego trybu pozwala nam na dostęp do funkcji ustawienie prądu początkowego, długość łuku prądu początkowego, ustawienie prądu końcowego, długość łuku prądu końcowego. Spawanie punktowe spot dostępne dla spawania MIG MAG Synergia oraz MIG z pojedynczą pulsacją. Dodatkowo wybranie tego trybu pozwala nam na dostęp do funkcji SPT Splot Time, czas opadania prądu. Zapisywanie ustawień. Przycisk Job pozwala nam na zapisanie 100 ustawień do pamięci urządzenia. Wystarczy wybrać preferowane parametry spawania i przytrzymać przycisk Save. Wywołujemy zapisany program poprzez wybranie numeru job zapisanego w pamięci. Uwaga! Mruganie kanału pamięci na przemian z zapisanym prądem sygnalizuje, że półautomat jest gotowy do pracy z zapamiętanymi parametrami wybranego kanału. Każdy program możemy nadpisać nowymi ustawieniami.